Dzisiaj postanowiliśmy się wybrać na przylądek Formentor, ale w tej wąskiej górskiej dróżce pękła opona dziewczynom z auta przed nami. Zjechały sobie na bok, więc ruszamy. Gosia rozpoczęła wspinaczkę. O, widoczek jest piękny z tej wieży.
I was on the F train, thinking about a holiday. I was on the M one, dreaming about my getaway. Rest, right, reset,
No i w końcu udało się dotrzeć na najbal, najdalej wysunięty cypelek Majorki, czyli Cap de Formentor.
wandering with the misfits, and all went silent. Purples, violets, a kind of cursive quiet, one with the starry eyelids, a sweet unsweetened, and even uneven, the lights trailed like
A idziemy do zatoczki, która nazywa się Cala Murta.
a figure in the distance. You are all I need. Nothing said could change a thing. Where you go.
Idziemy w poszukiwaniu osła. Na razie.
Spokojnie.
Na razie kuska przyszła. Lapło się wam, osiołki, a tak żeście tu nie chciały zejść. A tu tyle dobroci. Jabłuszka, marchewki. Schodzić, bo się do nas stoczą. Oj, spokojnie. Ja już nic nie mam. Get out of here.
O rany.
<laughs>
Pa!
Pa! Proszę nas nie gonić.
Wiesz co, to może być jakiś przywódca.
<laughs> Może teraz już nas nie odstąpi.
Wyprowadzi nas stąd.
A jak się wkurzy, to nas zepchnie ze skarpy.
No. Żeśmy tak uciekali na oślep, no i znaleźliśmy się tu w tej dziczy.
Figure in the distance.
Została jeszcze jedna gruszka i została jeszcze jedna kuska. Idziemy na ostatni mirador dzisiejszego dnia. El Colomer. No i co? Warto było tu przyjść?
Pewnie.
No niezły klif.